Dzisiaj wleciała mocna aktualizacja na boxpvp anarchia.gg. Zwiększono hity oraz dodano perk siły, dlatego postanowiłem zrobić gruby opening. Losuję 10 miliardów, więc zostaw suba, łapkę i napisz swój nick w komentarzu, a jeśli wbijecie 300 łapek jeszcze dzisiaj do końca dnia, to wylosuję 20 miliardów. Oglądaj do końca, bo warto. Dobra widzowie, siemano, witam was na anarchii.gg. Dlaczego postanowiłem tu wrócić? Bo wleciała serio dosyć mocna aktualizacja dotycząca na pewno dodano perk siły oraz zwiększono damage, więc naprawdę teraz wydaje mi się, że będzie 100 razy będzie lepiej się grało, bo będzie w końcu się dało kogoś zabić. Mi udało się już zrobić full perki siły, po prostu udało mi się już zrobić na aktualny poziom, czyli 5 i wydaje mi się, że to naprawdę jest mocne. No i dlatego też postanowiłem zrobić gruby opening oraz tak, jeśli chcecie tego tekstur packa, bo już mam tekstur packa na nowe sety i w ogóle, więc będzie na pewno na Discordzie, więc wbijajcie na Discorda, link w opisie i tam zapodam wam tekstur paczka. No i oczywiście sprawdźcie sami, jak mi poszedł opening, bo wydaje mi się, że nawet całkiem dobrze. Zapraszam do oglądania. Dobra, to dawaj, lecimy epickie po kolei.
No.
Ja zaczynam.
Ja. Otwórz skrzynię z animacją. Proszę, coś dobrego. Mie 30. Ja! Książka regeneracja 1.
Buty 20, 32.
No to tak lepiej niż ja, dobra. Ja pierdzielę, ej, dobra, jak mi się to nie zwróci. Otwórz skrzynię, dobra, proszę, oddaj.
Dobra, teraz wlatuje ci Anna Knut albo... Nie, Anna...
Nie! Buty 32, no dobra. Ry.
4.
Dobra.
Łóżka dwie,
Oddaj mieczyk, no mieczyk. Nie. Ej! Ile to jest warte?
68 miliardów!
Nie! Nie gadaj!
A ile masz?
Co ty gadasz? Sprzedaję. A ty co dropłeś? Co dropłeś?
16.
68 miliardów mam! Ja! Essa! Ej, mega dobrze! 60, pa, topkę mam? Będę miał topkę. 10.
Ile?
Dobra widzowie, jak wiecie, teraz dodano nowe perki siły. No i ja po prostu lecę w te perki siły, już sobie jeden ulepszyłem, teraz kolejny brakuje mi 54 odłamki, żeby mieć poziom drugi. Okej, no to sobie pozbieram i będę na pewno sobie w to leciał, bo teraz na pewno hity będą 100 razy lepsze, większy damage będzie się dawało, więc teraz naprawdę wydaje mi się, że będzie się przyjemnie grało. XX Dominacja tutaj zafundował 20 epickich skrzyń i 20 epickich klucz i 24 klucze do anarchicznej. Więc lecimy najpierw po kolei do epickiej. Najpierw otwieramy bez animacji. Dobra, buty 26, serce oceanu to jest 2 miliardy chyba.
No.
Buty 26, głowa 26, kilof 26, hełm 30, dobra, to już jest git.
Ale chyba wyrzucać będzie.
Hełm 30, czekaj, wyrzuca mi? Dobra, chyba nie.
Tu już chciałeś jakiś Kratejos.
Dobra. Let's go.
To bez animacji.
Szybkość 1, kilof 30, kilof 26, spodnie 26, 4 ten, to już masz 6 miliardów. O 8, ma 14 miliardów już masz. To jest! Kolejne 4. Bez animacji, szybkość. Okej. I dobra, nice. Dobra, więc tak, teraz mam jeszcze 4 epickie, teraz otworzymy z animacją. Skrzynia z animacją, okej, ostatnie 4 z animacją. Pyk. No i paj, zaś mi wyrzucił. Dobra, lecimy. Z animacją, pyk. 26 bania.
No dobra. Który jesteś chyba?
I jestem CH3. Spowolnienie 1. Pyk. I co ostatni?
A i głowa 26, dobra. Pyk, teraz 4 anarchiczne.
Dobra, dobra.
Ja pierdzielę. Oby, jak ci dropnie, chłopie, dwa, to jeden to jest 40.
Dwie łuski.
No to masz 80 miliardów, wiesz o tym?
Dobra, to by było topeczka wbita, ale no to jest mała szansa.
No ta.
Jeszcze najlepiej jak anarchiczny by zrobił.
Dobra, pyk. No, albo anarchiczny z itemów, nie? Dobra, gorzej jak elytra dropie. Albo nawet G-VIP będzie drogi, nie? G-VIP też może być drogi. No albo 32 oceany, to masz też 32 miliardy.
No tak. No też.
Dobra, let's go. Otwórz skrzynię z animacją, no ta.
Wszystko jest spoko.
No elytra jakby ci dropła, to najgorsze.
No dobra.
Dobra. Ja, kilo 32. Dobra.
Dobra, może być.
No nieźle, nie? Może jakiś boost.
Sprzedam, sprzedam, sprzedam.
No, dobra, pyk, leci kolejna. I... Głowa 33. No i to już jest dobre.
Dobra, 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 to jest dobre, bo to drogo chodzi, nie?
No. Pyk. I... Z buty 23, nice. I ostatni, ostatni. Dobra, let's go.
Dobra. Anarchiczny miecz może.
No, no, nie, chyba kilo. Dobra, klata 33. Nieźle, nieźle.
Dobra, trzy czwarte seta 30.
Kurde, szkoda, szkoda, że ci nie dropła.
Czekaj, będzie jeden.
O, jeszcze jeden masz, o kurde, dobra. No to teraz musi oddać, jak teraz dałeś, to musi oddać, nie? Pyk.
Jeszcze jak na zakończenie.
No i klata 32.
Dobra, no.
Pyk. Animacja, dobra, musi dropnąć chyba coś teraz. Oj, 32 miecz? 32 miecz! No i to oddało, dobra.
Uuu, widzisz, wiedziałem, żeby ci dać, nie?
No i patrz. Ile ciekawe, ile będzie ten miecz warty, dobra. I co? Nie, gadaj, jeszcze drugi miecz. Już myślałem, klata 32, już myślałem, że drugi miecz, było jeden, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, widzowie, mamy to. Piąta siła za... Osiągnąłeś maksymalny poziom, aha. No to nie, oszukali mnie widzowie. Ja tu kupywałem... Dobra.
Take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
On dednie. No wiem. Mówię, że dednie. On jest deadem.
Today's gonna be a good day. Wake up, a good day.
26 też.
Wake up, today's gonna be a good day.
<laughs> Nie bij mnie.
Wake up, gonna be a good day.
Nie bij.
Wake up.
26.
Złapałem.
Dobra widzowie, to już wszystko w tym odcinku. Możecie napisać, jak wam podobał się opening, na ile oceniacie od 1 do 10. Napiszcie jeszcze w komentarzu hashtag opening, ja wam przypnę serduszko, jeśli oglądałeś do końca i co, dzięki za oglądanie i widzimy się już za niedługo. Pozdro!
Everybody just do your thing.